Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to fenomen, który od 33 lat łączy Polaków we wspólnym celu – niesieniu pomocy tym, którzy jej najbardziej potrzebują.
Widzę radość ludzi, dobrą zabawę i po prostu cieszę się z tego, że taka impreza odbywa się cyklicznie co roku od 33 lat u nas w Polsce.
Przez ponad 3 dekady fundacja zebrała ponad 2 miliardy złotych na zakup specjalistycznego sprzętu medycznego dla polskich szpitali.
Myślę, że warto pomagać. Ja jestem po wypadku i jak się obudziłem po wypadku, to pierwsze co zobaczyłem maszynę z serduszkiem. I od tamtego czasu powiedziałem, że jak tylko będę mógł, to z miłą chęcią będę chodził i zbieram. To już jest szósty raz mój.
Darczyńcy w zamian za datek otrzymują naklejki z serduszkiem. W tegoroczną akcję włączyło się setki tysięcy wolontariuszy w Polsce, jak i za granicą.
Stwierdziłam, że trzeba jakoś przyciągnąć te pieniążki do siebie. Jest dużo wolontariuszy. Z dziećmi się przebraliśmy, żeby też jak najwięcej do tych puszek uzbierać. Widzę te sprzęty w szpitalach. Moje dzieci jak się rodziły, też korzystały ze sprzętów orkiestry.
Finał WOŚP to nie tylko tradycyjne zbiórki na ulicach, ale przede wszystkim koncerty, warsztaty dla dzieci czy kiermasze, które organizują sztaby na całym świecie.
Wszyscy chcemy pomagać po prostu. Widzę mnóstwo sprzętu w szpitalach, który właśnie zafundowała orkiestra. Także od 33 lat pomagam.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy wpisała się w polską kulturę, a czerwone serduszka stały się symbolem wsparcia dla osób potrzebujących. Co roku w akcji udział biorą celebryci, politycy oraz osoby z różnych środowisk. Organizatorzy liczą, że tak jak w poprzednim roku, tak i w tym uda się pobić kolejny rekord. Wyniki poznamy w marcu. Dla Euronews Mateusz Jaroński, Warszawa.